Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę poradnik dla mrówek, no na mrówki, jak chcecie je kupić i nie wiecie jakie i w ogóle, to właśnie Wam pokazuję, bo dużo youtuberów nagrywało, że ma mrówki. I dlatego nagrywam poradnik dokładny jak. Tutaj proponuję Lasius niger, mrówki polskie w obojętnej temperaturze, zima, po prostu zima, lato, proponuję przetrzymywać w formikarium i w mieszkaniu albo domu. I po prostu albo w bloku. I tak można kupić je też na Allegro. Tak, wiem, dosyć dziwne, ale na Allegro można kupić je. Na przykład ja kupiłem takie formikarium za 100 zł. I dobry stan. Bardzo mi się podoba. Mam trochę tutaj bałagan, przepraszam. Bo po prostu sobie pomyślałam, że nagram taki odcinek. Jestem na Helu, pozdrawiam. Piękna, piękna wyspa. Oddalona od Warszawy. No i tak wyglądają. Już mówię, o co chodzi z wacikami. Waciki po prostu macza się w miodzie i pokażę jakim. W bio syropu klonowym albo w normalnym miodzie polskim. Teraz pokazuję, co jedzą, bo bardziej, bo nie, możecie też kupić im wodopoje, ale nie trzeba, bo mają wodę w owadach i możecie takie jak mole, domowe po prostu takie zwierzaki, po prostu jak muchy, komary i takie inne mole, muchy. Po prostu łapie, jak po prostu są na oknie, to bierzecie łapkę, zabijacie i jak się brzydzicie, to w szczypce albo coś w tym stylu, albo do takich, do brwi bierzecie i je wkładacie dla mrówek. No i po prostu one to jedzą, biorą to, a potem jak spleśnieje, to po prostu wyrzucają to. I już mówię, jak oczyszczać formikarium. Po prostu wkładacie o tutaj papierek, czekacie, kiedy wszystkie wejdą do środka i wkładacie tam papierek, bierzecie odkurzacz, wciągacie wszystko. Oprócz właśnie tutaj mróweczka sobie pije mój syrop klonowy.
No i właśnie czekacie, kiedy wszystkie wejdą. No i po prostu zatykacie, wciągacie odkurzaczem, wkładacie nowy wacik i nowy piasek. I to wszystko. To można kupić na Allegro, na AliExpress, ale na AliExpress nie proponuję. I to tyle. Pa.